Wiecie co, kochani, ja tutaj ponad dwadzieścia lat przyjeżdżałem. Przejeżdżałem <laughs> przez, przez tą miejscowość Chłapowo, Władysławowo, Jastrzębia Góra i nigdy nawet nie podszedłem do morza, zawsze tu miałem interesy. Tutaj, gdzie ten, gdzie ten bazar i gdzie ten, ten, to było, stał samolot. Często tutaj jadłem w tym samolocie obiady, kolacje, tam jakieś inne rzeczy, ale naprawdę nie myślałem, że jest tak pięknie. Trochę jeździłem po świecie i naprawdę to mi przypomina wybrzeże Francji dosłownie. Nawet byłem w Monte Carlo. Też jest fajnie, ale tu jest naprawdę pięknie. No jest to zaniedbane, tak jak widzicie. No. Nie, nie, ale urok swój ma. Także szanujmy nasze polskie wybrzeże. I ten przylądek to już Jastrzębia Góra. A dlaczego Jastrzębia? To już poczytajcie. Dobrej nocy, wszystkiego dobrego.